W tym nagraniu chciałbym podzielić się z Wami kilkoma refleksjami na temat, jak odpuścić, jak puścić, jak się rozluźnić. Hmm. Tyle zastępczych różnych sposobów i tych mentalnych sposobów, kontynuując moją refleksję z poprzedniego nagrania. Tyle sposobów jest na tej ziemi, które częstokroć zakrywają różnego rodzaju emocje i my czynimy coś, by poczuć się dobrze, w takim celu, by nie czuć czegoś, co tam gdzieś w tle się w nas pojawia. No to jest temat bardzo szeroki. Jak zakrywamy emocje, robiąc coś, by poczuć się, no właśnie. Tak naprawdę chodzi o rozluźnienie, o odpuszczenie. Kiedy pojawia się mnóstwo napięć, stresu, różnych sytuacji, to właśnie tak gdzieś każdy z nas wyrabia w swoim życiu różnego rodzaju praktyki, które pozwalają, pozwalają mu się zrelaksować. Tak poczuć się w takim przepływie, w takim odpuszczeniu. No ale potem pewne rzeczy wracają i tak, więc mm, trzeba ponawiać pewne praktyki. No i właśnie to jest, powiem wam, jedno z takich wielkich wyzwań dla umysłu, który próbuje się rozluźnić. Próbuje się tak poukładać, żeby właśnie być w takiej strefie komfortu, która jest skontrolowana, ogarnięta, zrozumiana i właśnie. Myślę, że wielu z was było w różnych sytuacjach. One są takie kluczowe. Na przykładzie, załóżmy, jesteśmy w jakimś towarzystwie i nagle zapada cisza. Ta, ta cisza wręcz domaga się jakiegoś dźwięku, jakiegoś głosu, jakiegoś słowa. No i właśnie wtedy, pozwalając sobie na ciszę, dotykamy tej przestrzeni, by móc właśnie przekroczyć ją i puścić. Nie trzeba nic mówić. Wiecie, wielokrotnie jest tak, kiedy już stajemy w jakiejś sytuacji, gdzie nie ma nic do zrobienia i wszystko zostało zrobione, że tak powiem, <laughs> to umysł wręcz zaczyna być niecierpliwy i szuka czegoś, by właśnie coś zrobić, coś e, e, uczynić, coś wygenerować, żeby był jaka, była jakaś aktywność, żeby był jakiś smak życia dla niego. I w takich momentach właśnie zatrzymać się i obserwować, jak ta tendencja umysłu chce wygenerować jakiś ruch.
To tak na przykład yy, te wszystkie różne nasze działania, yy, te różne nasze jakieś takie yy, interakcje też fajnie można obserwować yy, w relacjach, w ogóle we wszystkim, ale czasami sobie coś pomyślimy, czasami sobie coś w tym swoim myśleniu rozwiniemy jakieś chcieństwo, że chcemy coś, żeby było tak i tak. I gdzieś tam ta myśl sprawia, że my dążymy do realizacji jej. I no, na przykład w relacjach damsko-męskich to jest ciekawe, kiedy na przykład spotyka się kobieta i mężczyzna. No i właśnie, yy, właśnie, jakie są myśli w nich na temat tego spotkania, czy celu tego spotkania. Widzicie, to może bardzo yy, no, generować różne ciekawe yy, sytuacje, a móc się w takich momentach właśnie zatrzymać, pobyć w ciszy, obserwacji tego, co się dzieje w ciele, co się dzieje w tych różnych myślach, myślotek, jak ta myśloteka tworzy w nas różnego rodzaju kolory i różnego rodzaju chcieństwa rozwija. I takim kolejnym, można powiedzieć, w tym przekraczaniu tej strefy determinującej nas, która jest taka myślowa, taka hormonalna, taka, można powiedzieć, fizyczna, jest to, że kiedy tak się przyglądamy temu, to możemy zobaczyć, że zaczynają się budzić w nas takie delikatne, subtelne, można powiedzieć, przepływy energii. Można byłoby wtedy powiedzieć, żeby pozwolić, by energia sama, można powiedzieć, yy, tworzyła ten obraz danego spotkania. Yy, A nie gdzie my już mamy jakiś obraz wygenerowany w swoim myśleniu i on nas determinuje, że chcemy, żeby to było tak, a nie inaczej. Oczywiście mamy różnego rodzaju warianty i tak dalej, ale y, zwykle to się właśnie rozgrywa w tym teatrze mentalnym, no właśnie, by osiągać jakieś swoje cele, by umysł mógł doświadczyć satysfakcji, czy to hormonalnej, czy jakiejkolwiek poprzez, y, można powiedzieć, spełnienie jego chcieństwa. A kiedy pozwalamy, by energia płynęła, to ona, można powiedzieć, mm, idzie z takiego głębszego naszego źródła, y, naszego przepływu i ona tak naprawdę zaczyna nam wyznaczać drogę Poprzez to, że my gdzieś wewnętrznie, wewnętrznie czujemy taki przepływ. On jest w takiej wzajemności. Zaczyna to być wtedy taki taniec, można powiedzieć, energii, bo my sami jesteśmy energią i ten taniec energii jest w takim przepływie, gdzie nie ma żadnego popychania rzeki, nie ma żadnego popychania poprzez jakieś chcieństwo, ale jest po prostu przepływ delikatny, subtelny, naturalny, niewymuszony. I do tego przepływu w tych interakcjach międzyludzkich i w ogóle ze wszystkimi różnymi scenami w naszym życiu, to tak naprawdę do przepływu potrzebny je, potrzebna jest wzajemność. Ona wtedy wyznacza nam drogę i my po prostu płyniemy. Nie wymuszamy otwierania jakichś drzwi, nie popychamy jakichś przedmiotów, by ułożyć je w taki, a nie inny sposób. Kiedy one stawiają opór, a my popychamy, to tak naprawdę jeszcze bardziej wzmacniamy ten opór. To to jest tak jak z tym całym myśleniem o różnych rzeczach wokół nas i no właśnie hmm, te różnego rodzaju nasze dawanie energii, uwagi temu, co gdzieś tam jest wirtualnie w przestrzeni, tak naprawdę jeszcze to jest dawanie energii w kontekście takiego oporu wobec tego, no to my to podtrzymujemy. Może kiedyś e, tak już w pełni, hmm, może co niektórzy, a może wszyscy, każdy z nas, gdzieś sobie zda sprawę mocno z tego, że im bardziej stawiamy opór wobec czegoś i mówimy wobec czegoś nie, to tak samo to podtrzymujemy. I to nieważne, czy jesteśmy za, czy przeciw, ale to i tak wtedy to żyje. No właśnie i wracając do tego odpuszczenia, tego puszczenia, by energię nie popychać, nie chwytać, bo to wszystko też wiąże się bardzo mocno z taką identyfikacją z naszym ciałem hormonalnym, naszą fizycznością, naszym umysłem, który ma być poukładany. A jak już mówiłem w innym nagraniu, ciało jest tak naprawdę obrazem naszych myśli. I to jest ze sobą powiązane. Oczywiście możemy mówić jeszcze o jakichś e, fantazjach, którymi się obklejamy w takim, można powiedzieć, e, jeżeli bym użył takiego słowa, w takim astralnym świecie i tworzymy różnego rodzaju przestrzenie i siebie nazywamy twórcami, bogami i tak dalej <laughs> w, w tym świecie e, mentalnego astralu. Jak, jeżeli tak to mogę ująć, bo tych nazw jest różnych dużo i mm, jakoś tak daleko mi jest od tego, żeby to tak bardzo mocno precyzować. Ale wiem jedno, że W tym, w tej identyfikacji naszej, to z czym się identyfikujemy, to to właśnie podtrzymujemy w swoim życiu. To, czemu dajemy uwagę, to to właśnie żyje w naszym życiu. No i właśnie odpuszczenie i puszczenie. Wiecie, pamiętam taką sytuację, kiedy mm, bawiłem się z bólem głowy. Hmm, brzmi ciekawie, prawda? Bolała mnie głowa i miałem okazję poprzez to, że byłem w takiej pozycji leżącej i sobie tak to obserwowałem, obserwowałem ten ból, który pojawia się w głowie i miałem coś takiego, że widziałem, że jest w głowie mojej taki punkt świadomości, koncentracji. Jak się koncentrowałem na tym bólu, to ona bolała. Ale kiedy przesuwałem ten e, punkt, można powiedzieć, jakiegoś skoncentrowania czy napięcia w głowie e, w jakimś innym miejsce, to nagle ten ból się wyciszał. I to było dla mnie niesamowite, takie odkrywanie, że coś takiego można uczynić w swojej głowie. <laughs> W zasadzie to jeszcze nigdzie o tym nie czytałem, ale dzielę się z wami tym, co tak dziś mi się doświadczało i jak jest jakaś potrzeba, przyjdzie coś takiego, to też mogę to doświadczyć, bo widzę w praktyczny sposób, że to jest możliwe. I teraz jest coś takiego, że kiedy mamy w głowie różnego rodzaju myśli, jakbyśmy sobie tak tą głowę wyobrazili w postaci takiej dłoni, która zaciska się. Takim praktycznym, fajnym elementem jest to, że my możemy tą pięść, tą dłoń zaciśniętą w pięść rozluźnić. I w taki sam sposób możemy rozluźniać to niebo, w którym są te chmury, by pozwolić im płynąć. Rozluźnić, można powiedzieć, tą głowę swoją, chociaż to brzmi, no właśnie, jak to w słowach przekazać, bo umysł będzie chciał to jakoś zanalizować, zrozumieć i tak dalej. A tak naprawdę yy, to prawdziwe odpuszczenie, to puszczanie wiąże się z tym dla mnie, że yy, odpuszczam sobie odpuszczanie. To już takie jest naprawdę zero, zero, zero. Yy, można sobie odpuszczać różne sytuacje i tak dalej, puszczać je i tam różne rytuały robić, uwalniać się od nich. Można to robić. <laughs> Zabawa jest niezła, aczkolwiek ciekawe jest to, że czasami pewne rzeczy wracają i są nie do końca takie uwolnione. A tutaj moment, kiedy Gdzieś w tej przestrzeni naszej pozwalamy sobie, czy poddajemy się przepływowi, czy mówiąc inaczej, yy, yy, puszczamy tą, to chcieństwo kontrolowania, wybierania, układania. Po prostu puszczamy to wszystko i to jest taka, można powiedzieć, wewnętrzna dla mnie taka rdzenna, gdzieś tam w tym takim rdzeniu postawa, gdzie pozwalamy, by te wszystkie chmury przepływały, by te sceny przepływały. I można powiedzieć, czasami jest tak, że wiecie, coś się dzieje i nagle myślę sobie, o, ten jutrzejszy dzień będzie dla mnie taki dosyć trudny, bo się to może wydarzyć, to się może wydarzyć i zaczynam już wchodzić w te myśli e, takiego rozwijania czarnego scenariusza jutro czy za chwilę coś się wydarzy. Ale moment, kiedy sobie zdaję sprawę z tego, że no, co mi ta myśl daje? Tylko mnie napina i zaczyna mnie stroić taką energią, że zaczynam się napinać i stresować i zaczynam się zastanawiać jeszcze więcej, a to przyciąga więcej myśli. I moment takiego wyłapania takich tendencji naszego umysłu, który chce coś zobaczyć jutro, za chwilę, skontrolować to, czy jakoś to dostrzega i, i już jest w takim popłochu, bo nie wie, co zrobić, jak to ogarnąć, to właśnie wtedy sobie to można powiedzieć, ja to robię tak, zatrzymać się, puścić i okej. Tak naprawdę, gdy nie ma myśli, to nie ma problemu. Gdy nie myślimy o czymś, to tego nie ma. Po prostu wtedy jesteśmy obecni. To jest, bym powiedział, jedno z wielkich wyzwań naszych, a zarazem jest to tak proste, bo problem, jakikolwiek byśmy sobie nie wymyślili, czy jakiekolwiek wyzwanie, wynika z tego, że mamy w sobie taką myśl o tym. Cokolwiek myślimy, to to jest w naszej przestrzeni. Widzicie, kiedy schodzi się do tego punktu takiego zero, takiego czystego spojrzenia, odpuszczenia, takiego puszczania, nie trzymania się myśli. Po prostu one mogą przychodzić, bo nieraz z tych automatów, z tej naszej podświadomości różne rzeczy wyskakują, ale puszczać. To, to ten stan, można powiedzieć, w nas w codzienności osadza. Ten nasz umysł jest jak taki, można powiedzieć, taki niesforny dzieciak.
którego po prostu się takim odpuszczeniem wycisza. Umysł się uczy sam w sobie tego, że nie musi panikować. Nie musi wchodzić w jakieś lęki, w jakieś tendencje już rozwiązywania problemu, którego nie ma i po prostu zaczyna się wyciszać naturalnie. Można powiedzieć, że wraz z tym, jak my trwamy i pielęgnujemy w sobie taką uważność, taką, taką obserwację, to on się też uspokaja. To nie, nie jest tworzenie swojego raju, swojego stanu świadomości poprzez układanie się w myśleniu. To jest takie budowanie innej odsłony Matrixu, który jest dla nas tak zwany, można powiedzieć, oświecony, jakiś taki świetlisty. A chodzi o to, że to nie w ułożeniu się mentalnym my doświadczamy, bym powiedział, urzeczywistnienia, wzniesienia tego, kim jesteśmy, a tak naprawdę w tym, że przestajemy się identyfikować z umysłem. I umysł jest narzędziem, można powiedzieć, praktycznym do rozwiązywania codziennych różnych sytuacji. I jest fantastycznym narzędziem do kreowania, bo widzimy, że przez te myśli my możemy kreować, ale yy, nie mając tego doświadczenia, czy nie dbając o to doświadczenie takiej ciszy w sobie, bycia bez myśli, to nasza kreacja jest chaotyczna, nieukierunkowana. Yy, bo to się wiąże też z takim rozumieniem zasad energii, jak ona płynie, że jak te nasze kreacje wypływają z tego naszego ego umysłu, a jak one płyną z tej naszej istoty, która chce przejawiać się przez tego naszego awatara. I to jest właśnie, można powiedzieć, takie czytanie, percepowanie, doświadczanie życia poprzez mm, czucie energii, która płynie, której nie trzymamy, która nie jest y, przez nas popychana, nie jest przez nas modyfikowana, układana według naszego chcieństwa, tego ego umysłu, ale pozwalamy sobie wtedy na życie. Pozwalamy, by to życie samo się przejawiało przez te cudowne nasze awatary. No dobrze. Kilka takich refleksji yy, o odpuszczeniu. I tak kończąc, yy, bo tu akurat yy, małą przerwę miałem, a wiecie, tak podsumowując dla siebie, to widzę, jakie są wspierające dla mnie te wszystkie czynności związane z oddechem, wydech, relaks. To jest tak wspierające.
Jak można ciało w tych swoich napięciach rozluźniać różnymi technikami. Ale to, co jest takie dla mnie istotne, to coś, co nie da się tego wzbudzić takim mega relaksem pod wpływem różnych substancji, które rozluźniają, czy zmieniają, no wszystkie zasady zmieniają jakby stan hormonalny. Wtedy czujemy się jakoś w ogóle w jakiejś harmonii wszechświata, wszechświatów, ale tak naprawdę to są dla mnie astralne różne kreacje mentalne, bo to jest dużo różnych warstw i tutaj bym mógł mówić, ale nie, nie, nie w tym kierunku jest jakby moje, moje spojrzenie. I chodzi o to, że kiedy tak sobie to wszystko obserwuję i patrzę poprzez to, kiedy sam się układam w swojej równowadze, poprzez y, swoje życie, swoje fascynacje, swoje to coś, co mnie woła w sercu. Y, I tak doświadczam różnych, y, można powiedzieć, trudności, zawirowań, y, różnych y, zacisków i rozluźnień. Y, to wszystko to mi służy ku temu, żeby rozpoznawać y, te moje identyfikacje z tym, co jest ulotne i odkrywać coś, co jest we mnie wieczne. I kiedy tak sobie to obserwuję wszystko i tak jestem w tym wszystkim, uczestniczę i się e, gdzieś tam zapalam w jakichś hormonach i gdzieś tam e, gasnę, <laughs> choć nie gaśnie, to się przemieniają w inne hormony e, i się robi różne teatry, odgrywa różne role. To to, co jest takie dla mnie istotne, to jest to, że tak obserwując i wyciągając, można powiedzieć, z tych obserwacji pewne odczucia, pewne e, takie głębokie uświadomienia, ale nie są one na, e, jakby mm, mentalne, bo ja mógłbym próbować coś wytłumaczyć, ale tego się do końca nie da wytłumaczyć. To jest coś, co jest poza słowami. I jest dla mnie takie bliskie i ważne to, że y, obserwując to wszystko, widzę, jak to istnieje, kiedy dokarmiam to uwagą. Kiedy myślę o czymś, to to wzmacniam w swoim życiu. Widzę, jaką moc kreacji ma nasz umysł. Ale tak widzę, jakie ważne jest to, żeby się osadzić w tej swojej ciszy.
I tak świadomie wybierać każdą myśl swojej kreacji, w tym malowaniu, malowaniu swojego życia. Tylko co jest ciekawe, to jest to, że to odpuszczenie, to poddanie się, to puszczenie wszystkiego wiąże się z tym, że przestaje się mieć różnego rodzaju pomysły, plany dla siebie, bo widzi się, że to są takie ego, tendencje, by poukładać sobie oświecone duchowe życie. A sprowadza się do takiego poddania tej energii, która mnie tu i teraz rozpromienia, rozszerza się i ona przejawia się w sposób wciąż dla mnie niespodziankowy. A każda sytuacja, która napina mnie, bo umysł chce na przykład mówić, bo umysł chce coś zrobić, bo umysł chce coś naprawić, od razu ona szybko ulatuje, bo już ta identyfikacja moja z tym umysłem jest y, nie taka jak kiedyś. I pozwalam sobie właśnie na ciszę. Jak coś mnie napina, po prostu pobądź z tym. Zobacz to z dystansu. I, i co jest zadziwiające, to jest to, że nieustannie odkrywam i doświadczam tego, jak energia w takim przyzwoleniu płynie i układa życie najlepiej, najpiękniej. A my się czasami nieraz z góry zamartwiamy, myślimy o wielu rzeczach, próbujemy coś ogarnąć, zrozumieć i tak dalej, a tylko sobie jeszcze zapętlamy i zamulamy to całe nasze widzenie tego, kim jesteśmy. Taka refleksja. Kochani, najlepszego dla Was, do miłego następnego. Hej.